Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym tutorialu i jako że jesień się zbliża, uwielbiam jesień i w takich makijażach jesiennych najlepiej się czuję, to jest chyba mój konik i bardzo lubię tworzyć makijaże właśnie z użyciem takich kolorów jesiennych, przytłumionych. Letnie makijaże nie inspirują mnie aż tak jak te jesienne, więc jeszcze jesieni nie ma, ale już naprawdę ja ją bardzo czuję, szczególnie że pogoda nie dopisuje. No i pomyślałam, że zacznę właśnie wprowadzać na mój kanał te makijaże jesienne. To się fajnie ogląda, fajnie się można zainspirować takim makijażem. No i dla Was to jest również ciekawa nauka różnych technik nakładania cieni. I wymyśliłam sobie, że zrobię kreskę ombré w takich jesiennych odcieniach, czyli pomarańcz z brązem. I do tego zrobiłam takie bardzo modne w tym sezonie, <laughs> jak ja to nazywam, brudne usta. I oczywiście możecie to dowolnie komponować z dowolnym kolorem ust, inspirować się jak tylko chcecie. Na pewno ten kolor ust w Polsce nie będzie tak popularny, jak jest powiedzmy na zachodzie i nie znajdzie swoich ulubieńców, bo nie jest to klasycznie jednak kolor ust i trzeba być naprawdę wkręconym w makijaż i lubić różne ciekawe takie odcienie i być odważnym. No ale pomyślałam, na potrzeby nawet tutorialu zestawić właśnie ten kolor ust z tymi oczami i myślę, że całkiem fajny taki jesienny look z tego wyszedł, więc jeżeli chcecie wiedzieć, jak go zrobiłam, oglądajcie dalej. Ja lubię wracać do podkładów, które lubiłam, lubię wypróbowywać nowe, ale często wracam właśnie do podkładów, które wcześniej zakupiłam, które lubiłam i dzisiaj użyję Narsa All Day Luminous Weightless Foundation. Ja mam w odcieniu Deauville, pędzelek 102 i nakładam. Zawsze bardzo podobało mi się krycie tego podkładu i no faktycznie jest bezbłędne, bo jest bardzo lekki i mocno kryjący. Myślę, że ten podkład będzie świetny na ten sezon jesienno-zimowy, bo zwykle wtedy sięgamy po te mocniej kryjące podkłady, a ten przez to, że jest lekki, no nie da nam takiego uczucia ciężkiej maski na twarzy. I użyję dwóch korektorów. Pierwszy taki mocniej kryjący, rozjaśniający na moje okolice tutaj na policzkach, na zakrycie zaczerwienień, na rozjaśnienie tych okolic.
I również na brodzie i na czole. I to jest Laura Mercier High Coverage Concealer for Under Eye. I ja mam odcień 05 i to jest świetny, świetny korektor, jeżeli oczekujecie mocnego krycia. Ja zrobiłam małą kropeczkę i zobaczcie, na dwóch palcach mam mocno nałożony. Widać go. I on wystarcza, żeby super rozjaśniał. On jest bardzo, bardzo gęsty, nie ślizga się po skórze, więc tam, gdzie go wklepiemy, to tam będzie siedział. Jak widzicie, bardzo ładnie mi tutaj ta okolica rozjaśnia. To troszkę na brodo, na brodo, <laughs> na brodę. Brodo to po włosku rosół, <laughs> więc na rosół tego nie kładę. A drugi korektor to The Eraser Eye firmy Maybelline. Jak wiecie, używam go często, bardzo go lubię. I jego nałożę bardziej pod oczy, bo ten z Laura Mercier jest zbyt ciężki pod oczy i ja mam tutaj taką problematyczną skórę z dużą ilością drobnych zmarszczek, więc no, staram się to po prostu zniwelować, żeby tam nie kłaść nic ciężkiego. Zawsze niestety w filmikach to bardziej widać, bo jak to jest przypudrowane i tak mocno doświetlone, to niestety wygląda to jeszcze gorzej niż w rzeczywistości, więc zawsze no, nieprzyjemnie mi się patrzy na te okolice pod oczami. Chyba będą działane jakieś zabiegi w przyszłości na pewno. W ogóle jakbyście wiedziały o jakimś takim zabiegu niwelującym zmarszczki, te drobne tutaj pod oczami, to dajcie mi znać. Nie wiem, za czym się rozglądać nawet. I jak tutaj wklepałam, to teraz wszystko poprawię Beauty Blenderem. I wszystko zagruntuję sypkim pudrem z Ben Nye i ten jest bez odcienia, jest po prostu neutral set, czyli wygląda na biały, ale na twarzy jest zupełnie niewidoczny. I przysypałam go sobie troszkę na wieczko i wciskam pędzelkiem. Możecie to też zrobić puszkiem, wacikiem nawet, czymkolwiek, coś co mocno wciśnie ten puder w skórę i zagruntuje zamiast omiatać. Zawsze wciskajcie ten puder. Gwarantuję, że dużo dłużej będzie się podkład trzymał skóry. I tak jak w ostatnim tutorialu sięgam sobie po wosk do brwi z NYXa. I ten sam cień do brwi w odcieniu Ash z firmy Senna Cosmetics. I im bardziej odrastają mi moje odrosty, tym bardziej skłaniam się ku ciemniejszemu odcieniowi brwi. Dlatego używam teraz właśnie tego.
I przeczeszę je żelem do brwi. Mam tutaj Eyebrow Filler firmy Catrice. Mam bardzo fajną taką szczoteczkę z krótkimi włoskami. Ja nie lubię tych z długimi włoskami, bo bez sensu to nie są rzęsy. Są brwi, są bliżej skóry, więc żeby je przeczesać, to potrzeba takiej właśnie krótkowłosej szczoteczki. I jak zawsze wyrównam sobie linię brwi cielistą kredką i wiele z Was pisze, że wypróbowała tą metodę i bardzo lubicie teraz sobie tutaj zaznaczać tą linię, rozjaśniać, czyścić cielistą kredką, także cieszę się bardzo. I co? I często pytacie, czy ta kredka jest dobra. To jest kredka firmy Prestige. Ja ją znalazłam w jakiejś drogerii, będąc we Włoszech na targach w Bolonii i pytacie, czy jest dobra. No nie wiem, gdzie można ją dostać oprócz Włoch. To jest po prostu dobra cielista kredka, lubię jej używać, ale większość cielistych kredek jest w porządku, byle nie była zbyt kremowa, zbyt taka rzadka, bo wtedy jakby osadza się na włoskach i na skórze to widać za bardzo, także lepiej jak to będzie troszkę twardsza kredka i dobrze zatemperowana, ładnie zawsze wyrównuje i rozjaśnia tą linię. I będę robić kreski i to one będą głównym elementem tego makijażu, ale ja siebie nie lubię w jasnej jakby oprawie tych kresek, jasnym tle, więc bardzo nie lubię malować beżowej powieki, jeżeli moje kreski będą kolorowe. No bo przy czarnej jeszcze to wygląda w miarę ok, ale przy kolorowej nie bardzo, przynajmniej u mnie, dlatego to tło do tych kresek chciałabym, żeby było troszkę ciemniejsze, ale dalej w naturalnych kolorach i wybrałam sobie ten tutaj odcień z paletki Natural Matte firmy Too Faced. Jak widzicie, to jest taki bardzo ładny odcień kawy z mlekiem, chłodny, ciemny beż i na powiece będzie go widać zdecydowanie. Tak ładnie mi, widzicie, da taki cień, który nie będzie tak dziwnie się wybijał, zbyt kontrastował z tą kreską, którą nałożę. Więc nakładam go aż tutaj powyżej załamania. Tego samego cienia nałożę też na dolną powiekę. To jest stary, dobry trik na ukrycie zmarszczek mimicznych, bo jak mam tutaj bardzo mocno rozjaśnione, to wtedy zmarszczki widać jako takie załamania skóry i są w cieniu, a jak nałożymy na to jeszcze cień, no to się po prostu kamuflują. Więc ja ostatnio bardzo lubię tutaj nakładać taki właśnie neutralny cień. I od razu on mi tak fajnie, naturalnie oprawi oczy w ładniejszy sposób niż moje naturalne zasinienia.
I przechodzę do samej kreski. Zaczynam od pomarańczowego eyelinera i to jest cień w kremie firmy Anastasia Beverly Hills Waterproof Cream Color w odcieniu Coral Reef. I ja mam po prostu ułatwione zadanie, bo mam taki eyeliner w takim odcieniu. Jeżeli takiego nie macie, to oczywiście cień na mokro nałożony również będzie świetny, wymieszany z Duraline, bądź kredka, jaką znajdziecie w podobnym odcieniu, ale fajnie jak to będzie odcień matowy, bo później będziemy nakładać błysk, więc dobrze jak troszkę matu się znajdzie, to bardziej elegancko i ładniej wygląda niż jak wszystko jest błyszczące. Więc ten pomarańczowy odcień nakładam wewnętrzną część powieki, linii rzęs. Zaczynam od takiej cieńszej, im dalej to troszkę ją pogrubię. Jak chcecie, żeby wasz właśnie odcień, jeżeli nie macie takiego gotowego eyelinera, był mocniejszy, no to zawsze możecie go zmieszać z jakąś białą bazą, która podbije odcień. Możecie również wykonać białą linię kredką, białą kredką, a na to nałożyć cień. Możecie wymieszać już cień z odrobinką Duraline, białą kredkę, troszkę wmieszać biały jakiś krem, biały cień wymieszać z pomarańczowym. Jest naprawdę dużo opcji. Chodzi o to, żeby ta biel się pojawiła, żeby podbić tą pomarańcz, jeżeli na samej powiece wychodzi Wam tak mdło i tak szarowo. I teraz przejdę do brązowej kreski. I tak myślałam, co brązowego fajnie się nada. Tutaj możecie właśnie nałożyć też cień na mokro w jakimś ładnym czekoladowym odcieniu. Brązowy eyeliner. Ja mam taki brązowy eyeliner z Bobbi Brown, ale on wygląda na prawie czarny, więc znalazłam jeszcze coś innego. Tutaj jest również z Bobbi Brown, to jest cień w kremie, który również jest eyelinerem. To są takie w ciemnych opakowaniach szklanych produkty i one się nazywają Long Wear Gel Sparkle Shadow Plus Liner, czyli faktycznie cień i eyeliner. I nałożę go pędzelkiem do eyelinera, tak jakbym kontynuowała po prostu tą kreskę. No i muszę powiedzieć, że bardzo podoba mi się efekt, jaki wyszedł, że ta kreska nie jest tak intensywnie brązowa, ale to jest taki ładny brązowy cień kreski. I tak naprawdę ja obserwuję te efekty razem z Wami, bo jak mnie jedna z widzek ostatnio zapytała, czy ja ćwiczę te makijaże wcześniej, czy sprawdzam, jaki będzie efekt i dopiero potem nagrywam. Nie, ja na to nie mam czasu. A po drugie, że tak powiem, ufam sobie i mniej więcej taki pomysł, jaki mam, znam swoje też kosmetyki i wiem, jaki efekt może wyjść, ale nie wiem, jaki wyjdzie dokładnie na oku, bo to jest wszystko, jak ja się przygotowuję do filmiku. Próbuję sobie na dłoni taki kolor, taki kolor, może takie usta, tutaj ciapnę jakimś takim błyszczącym, taki na powiekę i to wszystko. I dopiero potem na oko to nakładam i razem z Wami widzę, jaki to daje efekt. Także mi się bardzo podoba teraz ten efekt tej kreski, dlatego to zauważyłam, więc chciałam Wam powiedzieć, jak to wygląda u mnie. No i teraz element błysku. Ja tutaj mam Pigment się nazywa Solar Flare firmy Chaos Makeup Artist. Ja bardzo lubię jej rozświetlacze, one dają bardzo ładny efekt na powiece, ale i z Kobo, i z Inglota możecie znaleźć podobne pigmenty, więc tutaj nie ma żadnych tutaj limitów, jeżeli o to chodzi. To jest moja osobista preferencja i taki po prostu mam. I nałożę go na zwilżony pędzelek do eyelinera i nałożę w samym tutaj tym miejscu taką cienką linią w wewnętrznym kąciku, czyli od samego wewnętrznego kącika tak ładnie najeżdżając na odrobinkę tego pomarańczowego. No i tak wygląda z elementem rozświetlenia. Spróbuję tutaj głowę przechylić, żebyście zobaczyły, jak fajnie tutaj dodaję takiego akcentu i tak wydłuża nawet oko, bo oko sięga stąd, aż po tutaj wewnętrzny kącik, tutaj gdzie zaczęłam rozświetlacz, więc takie jest duże jak moja kreska. I widzicie, że gdyby ten pomarańcz był błyszczący, to ten tutaj błysk w wewnętrznym kąciku nie byłby taki intensywny i tak ładnie się prezentował, więc warto tutaj zadbać o taki jakby balans. Ten tutaj żelowy eyeliner, ten slash cień jest troszkę błyszczący, ma takie drobineczki, ale nie są one tak intensywne jak ten, który mam w kąciku, więc to się, myślę, ładnie składa w całość. I teraz zaznaczę sobie linię wodną cielistą kredką. No i wykończę makijaż oka, czyli podkręcę rzęsy zalotką. I ważne, żeby ta kreska cała była sucha, zanim zaczniemy kręcić rzęsy zalotką, inaczej no, cała się tutaj odbije, a tego byśmy nie chcieli, żeby się zepsuła. Więc podkręcam rzęsy i tuszuję mocno czarnym tuszem. Mam tutaj tusz z Too Faced. Jeżeli macie długie swoje rzęsy, gęste i wystarczy podkreślić je maskarą i wyglądają ekstra, no to bardzo Wam zazdroszczę. Ja sobie dokleję jeszcze połówki, żeby no, ładnie wykończyć ten makijaż. Ja się lubię w połówkach, to jest moja też osobista preferencja. I tutaj mam Ardell 318. I pozłączam z moimi rzęsami pęsetką. Jak wiecie, ja od dawna używam takiej pęsetki, ale wreszcie udało się Agnieszce z Perfect Eyelashes, z którą stworzyłam swoje dwa modele rzęs. Udało jej się znaleźć coś, o co mi chodziło. I to jest właśnie taka pęsetka i w złotym odcieniu sygnowana Perfect Eyelashes tutaj by KATOSU. I ona niedługo będzie w sprzedaży na stronie Perfect Eyelashes w Anglii. Także to jest fajna rzecz, jeżeli lubicie kleić rzęsy, bo to ładnie tak je złącza razem. To jest też fajna rzecz do klejenia rzęs. Bardzo precyzyjna i No dla mnie niezbędnik, zawsze, zawsze tak sklejam rzęsy. I oczy mam gotowe, teraz wymodeluję sobie, ocieplę twarz bronzerem i użyję tego, o którym mówiłam w ulubieńcach. I to jest Too Faced Milk Chocolate Soleil i to jest jasny bronzer do jasnych cer. Zobaczcie, jak on bardzo ładnie wygląda na skórze. I ten nieziemski zapach, ja za każdym razem po prostu mnie rozbraja, jak te wszystkie kosmetyki pachną pięknie czekoladą. I zaznaczam tutaj policzki sobie. Jako że to już jest taki jesienny makijaż, ja nie lubię zbyt mocnego zaznaczania policzków, takich jakie lubię w lecie, więc ten bronzer jest też idealny do tylko takiego, wiecie, delikatnego zaznaczenia konturów. Jak widzicie, bardzo ładnie ocieplił i wymodelował moją twarz, ale bez efektu takiego mocnego konturowania i bardzo mi się to podoba i również do takich jesiennych makijaży to ładnie się komponuje. I teraz użyję rozświetlacza. Mam tutaj Mary Luminizer, bo dawno go nie używałam, a no warto pamiętać, że to jest jeden z lepszych rozświetlaczy. Więc czy wiosna, czy lato, czy jesień, czy zima, z rozświetlacza ja nie rezygnuję. No i wykończenie, czyli usta. Mam tutaj dwa idealne odcienie, które będą mi pasować. I jeden i drugi fantastycznie dopełnią ten makijaż. I to są matowe pomadki Anastasia Beverly Hills. Ten jest w odcieniu Neon Coral, a ten jest w odcieniu sepia. Sepia jest wyprzedana, bo teraz jest wielka mania na takie właśnie ciemne, cieliste, przytłumione, brudnawe nawet takie odcienie na ustach. I właśnie zastanawiam się, który wykorzystać. Taki często mam na ustach, więc może postawmy na sepię. Jak będzie zbyt trupio, to dorzucę trochę tego pomarańczowego. Zresztą taki mniej więcej był mój <laughs> zamysł tutaj, kładąc to na środku. Więc wykorzystam na razie sepię. No i tak wygląda sepia na moich ustach. Mi się wydaje, że wygląda całkiem ciekawie, jak najbardziej wpisuje się w trendy te jesienne i jeżeli lubicie takie kolory ust, to ja się tak śmieję, że można było wymieszać wszystkie odcienie kremowych kolorów i <laughs> uzyska się taki brudny odcień, bo często właśnie takie wychodzą. No, zaraz to zaschnie, zrobi się bardziej matowy, no i tak oto z tego tutaj śmiesznego szkicu przeniosłam ten pomysł na twarz i tak to się prezentuje. No i tak wygląda gotowy makijaż. Ja już poszłam całkiem w jesienny temat. Pomyślałam, że burza rozwichrzonych loków będzie nawiązywała do mocniejszego wiatru, jaki wieje zwykle jesienią, który uwielbiam. Również kolor na moich paznokciach jest bardziej jesienny, więc to jest look kompletny z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych jesiennych tutorialach. Pozdrawiam. Pa!